Cześć, tu Kriss, witajcie na kolejnym filmie. Ostatnio firma Tenda podesłała mi takie dosyć ciekawe urządzonko pracujące w sieciach Wi-Fi szóstej generacji. Jest to repeater szóstej generacji Tenda A33. I tak się składa, że on ma port WAN, czyli mogę go bezpośrednio do źródełka internetu podłączyć i będę miał internet prosto z tego urządzenia jako taki access point. Nie będzie działać w trybie przekaźnika, tylko właśnie w trybie access point. Pierwsze co to musimy oczywiście z urządzeniem się połączyć. Zobaczmy, czy jest dostępne. Ja je podłączyłem już do prądu. No i jest Tenda AXT, czyli extender. Połącz. Musimy zobaczyć, jaki adres IP pobierze, bo szczerze mówiąc nie mam pojęcia. Na razie go testowałem tylko właśnie w trybie takiego wzmacniacza sygnału. Musimy wejść sobie tutaj w karty sieciowe i zobaczyć stan, w jakim będzie to urządzonko, czyli adresację, jaką pobierze, bo to jest dla mnie najważniejsze. No to widzę, że wszystko ładnie się połączyło. No internetu jeszcze nie będzie, bo nie jest skonfigurowane. Chociaż adres IP publiczny już pobrało, z tego co widzę. Czyli w zasadzie to urządzenie chyba nie ma serwera DHCP, skoro publiczny adres pobrało. A to ciekawostka. Myślę, że błąd popełniłem tutaj, podłączając urządzenie bezpośrednio już do internetu. Dlatego mi tutaj adres publiczny pobrało i w tej chwili nie mogę się dostać w żaden sposób do tego urządzenia. Zrobimy inaczej może. Odłączę mu po prostu dostęp do internetu i je jeszcze raz uruchomię. Jak się okazuje, faktycznie mogło to nie działać, bo u mojego operatora każda zmiana urządzenia na porcie WAN sprawia, że modem kablowy trzeba ponownie uruchomić, bo inaczej nie doda ten modem tam u nich już do serwera DHCP mojego MAC adresu do ACL-ki, więc no nie będziemy mieli dostępu do internetu, nawet jeżeli zostanie pobrany adres. Więc na razie sam repeater podłączyłem jeszcze raz do prądu, czyli wyjąłem go z gniazdka, włożyłem z powrotem. On się w tej chwili restartuje. No widzę, że już jest aktywny, łączymy się z nim i on powinien być dostępny pod jakimś standardowym adresem. Wydaje mi się, że 192 1.1, no zobaczymy, albo 254 też to może być adres. Tak, 254. Specjalnie oni tutaj zmienili właśnie tą adresację, żeby była taka dosyć daleka od jedynki, bo na jedynce może być na przykład routerek na 1.1, a oni sobie ją po prostu przesunęli. Hasło logowania mi tutaj wymaga, żeby podać. Tryb wzmacniacz albo tryb AP. My wybieramy tryb Access Pointa. Tenda AXT niech zostanie bez zmian.
Hasło wpisane. On w tej chwili się konfiguruje. I co my musimy zrobić? Musimy do niego podejść i podłączyć mu pod port, jedyny port, który ma kabelek z modemu kablowego. Dobra, urządzenie zostało podłączone, ono jeszcze się tutaj restartuje. Teoretycznie powinniśmy mieć zaraz do niego dostęp. Jeszcze się tutaj nie uruchomiło ponownie, jeszcze czekamy. A już jest zaszyfrowane, tak, uruchomiło się ponownie, czyli możemy już hasło wpisać. Powinniśmy mieć dostęp do internetu już z niego. Internecik działa, sprawdźmy. Łącze mam jakieś 200 na 20. W godzinach szczytu potrafi nawet 300 na 30 wyciągnąć. No to dajemy speed testa, jakiegoś prostego speed testa. Tu nie będziemy się jakoś wgłębiać w te testy. Jestem 2 metry od naszego wzmacniacza sygnału. 150-160 megabitów na sekundę. 200, 218. Czyli spokojnie mam powyżej swojego pakietu. 22 megabity, 23 megabity w uploadzie. No powiem Wam tak, ja mam kartę tutaj w tym laptopie, niestety MIMO 1x1, więc ona tak naprawdę korzysta tylko z jednej antenki tego wzmacniacza sygnału, który działa teraz w trybie Access Pointa, więc no ten mój wynik teoretycznie można by było brać razy 2. No dobra, jestem w kolejnym pomieszczeniu i jeszcze raz start. Ja wiem, że powinienem tutaj zrobić jakieś testy iPerfa czy FTP, no ale to jest takie proste urządzenie, to mierzymy tak jakbyśmy symulowali osobę, która korzysta z internetu. Oczywiście my jesteśmy połączeni na 5 GHz, bo dzięki temu takie duże prędkości osiągamy. O, dwie ściany nośne i 160 mega. Całkiem nieźle. No powiem Wam, że szok. Pomimo, że to jest troszkę słabszy ten zysk sygnałowy niż w przypadku routerka, no to daje radę. I to działa w ten sposób, że tak jak tutaj widzicie, internet, patrząc od lewej, wydaje mi się, że łatwiej by było Wam to odwrócić, także ja Wam to odwrócę. I jak widzicie, tutaj mamy od lewej strony klient, później jest nasz wzmacniacz Tenda, sygnał idzie ze wzmacniacza do modemu bądź routerka. Bardziej zalecam podłączenie Tendy kablem WAN-owym pod router, chyba że Wasz operator Wam da kilka adresów IP. I dopiero później macie połączenie do internetu. Dlaczego kilka adresów IP? Mój operator daje standardowo jeden adres IP i jak ja się połączę klientem Z Tendą, ze wzmacniaczem Tenda, to Tenda automatycznie nada mojemu klientowi tylko i wyłącznie jeden adres IP od operatora. Dlaczego tak jest? No to bardzo proste, bo ta Tenda nie posiada serwera DHCP. To jest wzmacniacz sygnału. To urządzenie zostało zaprojektowane jako wzmacniacz sygnału i ewentualnie jako Access Point. A Access Point nie jest zazwyczaj routerem, chociaż niektóre mają też możliwość nadawania adresów IP. Mają serwer DHCP wbudowany. Akurat to urządzenie tego nie ma, więc tak naprawdę otrzymamy adres taki jak nada nam operator. Ja myślę, że każdy z Was źle myśli o budowie sieci Wi-Fi w domu, bo każdy postawi router z antenkami i jest zadowolony. Nie. Trzeba to troszkę inaczej zrobić. Ja to zrobiłem inaczej. Tutaj macie mieszkanie lub domek, trzy pomieszczenia, kuchnia, salon i sypialnia. Ja zrobiłem tak. Kupiłem zwykły routerek bez antenek, czyli bez Wi-Fi. On ma tylko interfejsy LANowe, gigabitowe i port USB. Do tego dokupiłem 3 sztuki takich właśnie repeaterków od Tenda. Porozmieszczałem je po wszystkich pomieszczeniach, czyli tak, w pierwszym pomieszczeniu, w drugim i w trzecim. I teraz się pewnie zastanawiacie, jak to działa. Po Wi-Fi dane wymieniają? Nie. Niestety nie ma tak lekko. Jeżeli chcecie, żeby wasza sieć radiowa dobrze działała, wszystko łączymy kabelkiem, czyli z tego tutaj routerka, z jego portu najlepiej gigabitowego, łączycie kabelek, gdzieś tam sobie ciągniecie przez jakieś szychty, przez listwy do portu WAN w takim repeaterze. I tak samo stąd kolejny punkt. To już od Was zależy, jak tam sobie po ścianach to przeciągniecie. I w ten sposób ta sieć u mnie działa właśnie za pomocą takich trzech urządzeń. Co mi to daje? Że jak są ściany, nie mam żadnych lagów. To jak rozwiążecie nazwy tych sieci Wi-Fi, to już zależy od Was. Ja mam każdą nazwę inną, czyli jak przechodzę na przykład do tego pomieszczenia, to się łączę z tą siecią. Jak przechodzę do tego, to z tą, jak przechodzę do kuchni, to z tą. Można wszystko pod jedno zrobić, można tak sobie to skonfigurować, że w razie jakichś problemów automatycznie on się przełączy na przykład na to urządzenie, ale ja wolę to ręcznie robić po prostu. Jestem tradycjonalistą i w glazurnictwie krzyżyków nie stosuję. Chociaż niektórzy mówią, że mógłbym być przez to ateistą. Dobra, to tyle. Zobaczymy, jak ten sprzęcik działa. I to wszystko. Także dzięki, do następnego. Cześć.